Co, gdybym rzucił ci wyzwanie przejścia Minecrafta na jednym z najcięższych światów w całej grze, czyli na latających wyspach, które w dodatku pokryte są bezkresną pustynią, co oznacza tyle, że nie ma tu żadnych drzew, zwierząt ani jedzenia. A w dodatku, żeby nie było za łatwo, przez całą grę będzie gonił mnie łowca, Elek, którego jedynym celem jest zabicie mnie, co równałoby się moją porażką. Ja już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Czekaj.
Ale to chyba ten na samym dole, czekaj.
Które?
Czekaj.
Ten? Czekaj.
Pa. Widzisz? Wszystko leci.
No, wszystko leci.
O ty! Śpiewałeś kiedyś szanty?
Nie.
Okrąg płyną mgłę i fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się.
<laughs>
Potem szkwał wokół nas poza mroczny pas i wtedy nie przypuść.
Nie śpiewaj lepiej.
O ty chuj. Teraz to nie będzie popuszczenia.
No mam nadzieję, że nie popuścisz.
Kurwa, ale żeby bloczek postawić, to też trzeba.
O. Co ty tam robisz?
A tu jesteś.
Skąd ty masz niby ten? O, lag był.
Kurwa.
No coś ci... A bo ja mam dużo tych chunków, muszę sobie zmniejszyć.
Przyzwyczajenia. Kurwa, nie umiem się bić na łapki, zostaw mnie.
<laughs> Jest!
Aj.
Dobra.
Może coś zawiodło, ale to tylko delikatnie. Aha, bo tu jest wszędzie pustynia. Skąd ty masz crafting?
Nie mam. Ja pierd... No nie wiesz.
Nic.
No kurde, czemu tutaj nie da się przejść nigdzie? Uciekając przed łowcą zauważyłem wioskę z kowalem, do której od razu się udałem. Po drodze zlutowałem jeszcze portal, w którym nie było jednak nic ciekawego. Gdy doszedłem do wioski, szybko zrobiłem klacza na blacksmitha, aby jak najszybciej zlutować wioskę, gdyż wiedziałem, że mój łowca nie śpi. Oho, Stone Age. Skąd ty masz kilof niby?
Mm. A takie małe latające rzeczy tam są pod wyspami.
Już masz?
No żelazny bym nie powiedział.
Aha, no to, a, za to ja, jeśli chodzi o mnie. Ty, ja nie pomyślałem, jak ja stąd wyjdę teraz. O kurde. Tak, wskakując tu nie pomyślałem, jak się stąd później wydostanę. Na szczęście dzięki kilofowi znalezionemu u kowala mogłem się stąd wydostać.
Zaraz jak na ciebie skoczy, to ujo, współczuję ci.
Ojej. W tym samym czasie Elek zaczął wygadywać jakieś dziwne rzeczy.
Najpierw wungiel by się przydał. O, tam jest więcej.
Gdzie?
O człowieku.
O, żelazny kilof.
Tyle żelaza, co ja mam, to o, trochę trzeba tu.
Gdy wyszedłem z wioski, od razu udałem się do pobliskiej kopalni, aby się uzbroić i wykopać trochę drewna, które jest niezbędnym elementem większości craftingów.
Chyba wszystko jest gotowe.
Podczas gdy ja kopię sobie seta, opowiem wam o zasadach panujących w tym świecie. Jak już mówiłem, cały świat jest pokryty pustynią. A jak wszyscy wiedzą, na pustyni respi się najwięcej mobów, co sprawia, że nocą czasami naprawdę ciężko jest przeżyć. Dodatkowo nie ciężko tu trafić na spadające piaski, o czym miałem okazję już się przekonać. Jednak jeśli będziesz miał niefarta, możesz spaść do Voida, gdzie na pewno umrzesz. Dodatkowo, jako że gramy na nowszej wersji niż możliwe jest generowanie takich światów, na nowych chunkach powstają takie struktury, które dość mocno utrudniają przemieszczanie się. A jeśli chodzi o przemieszczanie się, to krańce sąsiednich wysp bardzo często dzieli przepaść, przez to nie trudno o błąd i śmierć w Voidzie.
Kurwa.
W międzyczasie skończyłem kopać, przez to udałem się do góry, żeby znaleźć lawapulkę i wejść do Netheru. Jednak zamiast tego znalazłem mojego łowcę. <laughs> Siema.
Na swoje nieszczęście nie znalazłem niestety gapa. A ty masz jak miecz?
No, a ty masz jak kratę.
Człowieku.
O kurde. Skubany.
Ja pierdzielę, ile to gówno bije.
O kurde, zatrut.
Kurwa. No z tych gówien dropi. Kurwa, ale ja mam designa.
Czy ja wpadłem w Hewera?
No właśnie swojego wpadłeś.
Czemu ja nie mam łuku?
Ile? O kurde.
O kurde.
O kurwa, ale ja mam... Ale jestem upo.
<laughs> Ja też.
Ja pierdzielę. Ja pierdzielę.
Dwóch paralityków.
<laughs>
O kurde.
No cicho się.
<laughs> Wracaj tu.
Strony ci się pomyliły.
<laughs> Właśnie mi bardzo... Ty masz gapa? O, o kurde. Czemu ty miałeś perłę?
Nie miałem. Ty aż tam, kurwa.
Zostaw mnie.
To chyba był. O kurwa, człowieku!
No ja to chyba byłem.
Są te umiejętności jeszcze pozostawione.
Jest!
Jezu. Aż takiego ja się nie spodziewałem.
<laughs>
No to
Na szczęście ja to wyciszę. Po tym jak pokonałem łowcę, od razu udałem się do Netheru, gdzie zaraz obok znalazłem fortecę. Co za kurde... Dobra. A jak tam ci się podoba mój nowy achievement, Grzesiu?
zajebisty. Spokojnie, też mam swój ten level.
Jest. No, dobra. Czemu ona mnie nie bije? Przez cały ten czas zaczęło brakować mi jedzenia, dlatego mimo że widziałem spawner, udałem się na ten taki czerwony biom z hoglinami, żeby je zabić i uzyskać trochę mięsa. Się na nowo nabije. Gdy zdobyłem wystarczająco mięska, wróciłem do fortecy i zacząłem farmić blazy.
Więc jesteś w fortecy, chcesz mi powiedzieć.
A nie inaczej. Nie, na serio. Dobra, jest. Piję, co jest. <laughs> O kurde. Jesteś tu gdzieś?
Właśnie ja ciebie szukam.
Gdzie jest? E, jeszcze wyjąłem pszenicę. Serio.
Chyba jesteśmy w dwóch innych.
Żartujesz.
Czekaj.
Jest, jest. Bo ja... Sześć. Jeszcze jedna, proszę cię. Ja pierdzielę, ginę. Jest siedem. O, siema! Ja myślałem, że mnie szkielet bije.
Mm.
Jeszcze Blaze przeciwko mnie.
Ba, będą cię, ja w ciebie też będę ładował.
Nie, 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 nie.
Kur...
Nie, moja lawa. Jeszcze się palę.
Kurwa, co to jest? Nie wiem, ja mam designa dzisiaj.
Uuu, jak się ładnie... Chyba jesteś, Grzesiu, podjarany. Ja też.
Na tym seedzie fajne jest to, że chociaż te mineshafty są.
No.
Oh shit.
<laughs> Chodź. No nie, serio? Ile ty masz tych kobłębów? Ja pierdzielę, ty chamie. Co za gość.
Ja pierdzielę. Nie!
<laughs> Chodź, chodź. Śmiało, śmiało.
Serio?
<laughs> Tak. Co ty? A perłę zrobiłeś. O, skąd ty masz diaks miecz?
Chciałem powiedzieć
O, coś ci palę.
takiego gówna zwanego piramidą.
<laughs> Po kolejnej walce z łowcą poszedłem na biom endermanowy, żeby bić endermany, z których musiałem uzyskać enderperły, potrzebne do skraftowania oczu kresu.
Na pustyni.
Jest, w końcu. Ej, no zabija mnie, nie?
Muldanem na koniec, tylko jeszcze nie wyszły te dwie części.
No.
I te Lower Moon. No.
Aha. Zabierz mnie stąd. Jest, trzysta. Jest! W końcu, ja pierdzielę, spadam stąd. Po naprawdę długim farmieniu pereł od razu udałem się do Overworlda i zacząłem szukać Strongholda. Znowu noc. Dobra. O, skręciła. Dobra, to będzie gdzieś tu. O, studnia nawet jest. O. Daleko. O! Są. Jeszcze tylko se po wodę pójdę i... O, siema!
Siema.
Kurwa, te termity tu wszędzie łażą.
<laughs> Termity. Creeper za mną lata. Dobra.
Masz bajlando, tak?
No. Słyszysz?
No.
Chodź.
Cię zas-
<laughs> Siema.
O kurwa.
Dobra, ja nie mam ochoty się z tobą bawić. To koniec.
Bawić powiada. Kurwa, kilofon mam.
<laughs> A, szkoda.
Żartowałem. A ty tam na mnie się nie czaisz?
Nie. Czemu miałbym się na ciebie czaić? Dwa.
Powiedzmy, że ci wierzę.
Trzy. Nie, nie wierz mi. Jestem zdradziecki i kłamliwy. Dobra. Gdzie ja mam kilof? No. Co to było? To ty? A to ty!
Ja pierdzielę.
Siema. <laughs> Siema.
Kurwa.
Chodź, chodź, chodź. Enderman mnie popchnął. Chodź, chodź.
Wolałbym zginąć.
<laughs> Twoje życzenie zostało... Nie, to...
Moja karta atutowa.
Jaka?
Ty nie przeszedłem. Chuj ci w dupę.
Ty, ja nie mam mięsa. O kurde. Zapomniałem do wioski wpaść.
Kurwa.
O nie! Ominął. Ja pierdzielę. A ty masz gapa? Ja też mam jabłka. Czemu to jest ściana? Ile ty masz gapów?
Nie zjadłem.
<laughs> Aha. Nie trafiłem cię.
No ale kurwa, tylko
Dobrze, dobrze. Dobra. Wiedziałem, by dwa wiadra sobie w tym.
Gonisz mnie.
Ej, nie, nie hitnęło mi ciebie.
Tak taki to było. Dobra, no pół za fajnie się ciebie goni.
<laughs> Enderman mnie zabił.